W poprzednim odcinku opowiadałem o piknikach i teraz zostaniemy w urlopowo-wypoczynkowej atmosferze. Czy arystokraci mieli wakacje? Złośliwi powiedzą, że cały rok. Pojęcie to odnosiło się głównie do uczniów i studentów, którzy uczyli się w dużych miastach i wracali na wakacje do rodzinnych miejscowości. Arystokraci podróżowali niezależnie od pory roku, ale wiadomo, że okres wakacyjny bardziej sprzyja wyjazdom. Uwielbiali odpoczywać u wód w Cieplicach, w Karlsbadzie czy Weinbaden. Lato w popularnych uzdrowiskach służyło poprawieniu zdrowiu, ale było też towarzyskim obowiązkiem. Czy podobnie czynili to arystokraci z Ostromecka? Prawdopodobnie tak, chociaż oni mieli też swoją wodę. Niedaleko pałacu znajduje się przecież Las Mariański, a w nim źródło Marii, nazwane od imienia żony właściciela, Matyldy Marii Schönborn. Rozpadało się, przeczekam deszcz i zabieram się za gotowanie. Dzisiaj przyrządzę brokuły na pomidorach opiekane leciutko sosem koktajlowym i migdałami. Będzie pysznie. Brokuły dostarczyła mi firma Orlemans. Już są w maluteńkich, drobnych kawałkach. Spójrzcie, ile mam oszczędzonej pracy. Tyle mi w zupełności wystarczy. Resztę wrzucę do zamrażarki. Przyda mi się do kolejnych potraw. Na patelnię wleję troszeczkę oleju. Nie za dużo. Cebulkę, dosłownie kawałeczek. Pokrojoną cebulę w piórka wrzucę na patelnię. W międzyczasie małego boczniaka również pokroję w drobne paseczki. I dorzucę do cebulki. Niech się przesmaży. Pomidor pokroję w plastry. I od razu ułożę na talerzu. Zaczyna się ładnie smażyć, więc mam czas, aby pokroić drobno szczypiorek. Troszeczkę listków kolendry podkreślą nam smak brokułów i nadadzą też troszeczkę nowego. Lubię sezon, kiedy są młode marchewki. Przekroję na pół. Wcześniej dobrze jest ją chwilę podgotować. Tak przygotowaną marchewkę dorzucę do cebulki i boczniaków. Czas na sól. Czarny, świeżo mielony pieprz.
Wszystko się zaczyna ładnie karmelizować, czyli nabierać brązowego koloru. To jest moment, kiedy mogę dorzucić brokuły. Będę przygotował bardzo szybko, aby zachować ten piękny, zielony kolor. Im dłużej będę ogrzewał, brokuły będą traciły swój zielonkawy kolor właśnie. Czas na masło. Pieprz cytrynowy. Czerwone płatki papryki. Wszystko połączę z masłem. Brokuły są bardzo malutkie, więc szybko się odmroziły i natychmiast robią się mięciutkie. I o to właśnie chodzi, ale jeszcze się nie rozpadają. Na koniec dorzucę kolendrę ze szczypiorkiem. Wszystko dokładnie połączę. Tak przygotowane warzywa ułożę na pomidorach. Na sam środeczek. Postaram się pomidory dokładnie przykryć. I pierwszy etap brokułowej sałatki skończony, ale to jeszcze nie koniec. Pierwszą część mojego dania odstawię na chwilę na bok i przygotuję dressing. Troszeczkę oliwy wymieszam z musztardą. Orzechy rozkruszę, drobno pokroję. Wcześniej przerzuciłem je przez patelnię, dzięki czemu są bardziej aromatyczne i chrupiące. Odrobina migdałów. Aby zaostrzyć moje danie, potrzebuję chili. Ostrość dokładnie wybierzecie sami. Pokroję w drobne kawałki. I jeszcze szczypiorek drobno pokrojony. Ląduje w misce razem z solą i pieprzem. Pierwszy dressing skończony. Czas na drugi. Banalnie prosty. Łyżka spora majonezu.
Ketchup Polskie Przetwory. Łagodny naturalnie. Ketchup Polskie Przetwory jest robiony wyłącznie z polskich pomidorów, a większość z nich rośnie koło Włocławka. Nie ma w nim glutenu, ale jest za to bardzo dużo likopenu. Keczupy są całkowicie warzywne, więc mogą być jedzone przez wegan i wegetarian. I właśnie taki ketchup będzie w moim sosie. Wymieszam dokładnie. Zrobi się śliczny kolor. Jeszcze odrobina pieprzu. Jeszcze odrobina soli. Jeżeli byście chcieli, żeby sos był bardziej wyrafinowany, dobrze jest dodać kilka kropel koniaku. I tak przygotowanym sosem obłożę moje brokuły. Troszkę też nałożę na marchewkę. I tak przygotowane danie włożę do piekarnika jak najwyżej górnej grzałki, aby się ślicznie zapiekło. Wszystko doskonale zapieczone. I na koniec kolorowy dressing. Wygląda cudnie, no i tak też będzie smakowało. Kilka ulubionych sałat lub ziół do dekoracji. Tutaj naprawdę niczego więcej nie trzeba. Bogactwo smaku. I moje danie gotowe. Pachnie cudownie. Całkowicie wegetariańskie. Smacznego. Ledwie skończyłem gotować, a znowu zaczęło padać. Ale na szczęście mogłem się schować w pałacowej kuchni. Na początku mówiłem o wakacjach arystokratów. A jak to było ze zwykłymi śmiertelnikami? W tym roku mija 90. rocznica uchwalenia przez Sejm ustawy o urlopach dla pracowników handlu i przemysłu. Zgodnie z dokumentem z 1922 roku urzędnikom przysługiwał po roku pracy miesięczny urlop. Robotnikom zaś po trzyletniej pracy tylko 15 dni odpoczynku. Wcale nie byliśmy w ogonie Europy. Tą kwestię w Polsce uregulowano jako w jednym z pierwszych krajów na świecie. Okazuje się, że już wtedy urlopy należało planować, a współpracownicy mieli prawo do porozumienia się między sobą, który pierwszy urlop ma wybrać. Ale kiedy nie mogli dojść do porozumienia między sobą, nie decydował właściciel zakładu, a niezależny inspektor pracy. A wy jesteście myślami na urlopach? Ja też. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że nie będzie padało.